Dlaczego Thermomix robi miliardowy obrót bez reklam w telewizji? Thermomix nie robi wielkich kampanii w telewizji, nie ma ich w prime time, nie usłyszysz o nich w radiu. A mimo to miliardowy obrót w rok? Zobacz dlaczego. Bo produkt robi robotę. Klient, który używa, poleca dalej, a polecenie od zadowolonego klienta robi lepszą robotę niż najlepsza reklama. To nie przypadek, to strategia. Thermomix zbudował armię ambasadorów. Ludzie, którzy kupili, mówią, że warto, polecają dalej. Właśnie to podejście przenosimy dalej do naszej franczyzy z Prestigo. Nie skupiamy się na agresywnych kampaniach, skupiamy się na jakości, doświadczeniu klienta i komunikacji. Bo jeśli klient jest naprawdę zadowolony, nie tylko zapłaci, on przyprowadzi kolejnych. To nie reklama buduje firmę, to renoma. Chcesz firmę, którą klienci polecają z własnej woli? Sprawdź, jak działamy. To nie propozycja współpracy, to franczyza, która daje Ci gotowe spotkania, narzędzia, procesy i wynik. Zostaw komentarz franczyza, jeśli chcesz poznać szczegóły.